Wolontariusze, społecznicy, inicjatorzy, zapaleńcy. Działają w kilkuset białostockich fundacjach i stowarzyszeniach. Mówi się o nich trzeci sektor. Organizacje non-profit, NGOsy, organizacje pozarządowe. Aktywni, pomysłowi, bezinteresowni, nienastawieni na zysk. Jasna strona naszego miasta. Poznajmy się.
Stowarzyszenie Edukacji Kulturalnej Widok obchodzi jubileusz dziesięciolecia. Zostało założone z myślą o realizacji projektów artystycznych z pogranicza różnych dyscyplin, to czego nie można było zrobić w ramach jednej instytucji. Założycielką stowarzyszenia jest Magdalena Godlewska.
Pracujemy trzema takimi głównymi modułami. Pierwszy moduł to jest program stypendialny Widok. Drugi moduł to jest Dom Ludowy w Sokolu. Trzeci to są wszystkie projekty artystyczne, które zostały zrealizowane w ramach stowarzyszenia. Suknia Baronowej to Białystok Jeden Dzień, to przede wszystkim Bolesław Augustis. Kilka lat temu zrobiliśmy wystawę fotografii. Jesteśmy po promocji albumu zdjęć Bolesława Augustisa. To jest niezwykle ważny dla nas projekt, właściwie uwieńczenie takiej dziesięcioletniej pracy, ponieważ jest i w sferze takiej społecznej, i w sferze artystycznej, i łączy bardzo wiele osób, które są członkami stowarzyszenia.
Wystawa Augustis prezentowana jest w Galerii Telimena przy ulicy Legionowej w Białymstoku. Program stypendialny realizowany przez Stowarzyszenie Widok skierowany jest do uczniów szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych ze średnią ocen nie niższą niż 4,0, mieszkających lub uczących się w Białymstoku, laureatów konkursów i olimpiad przedmiotowych.
W tym roku żeśmy ogłosili już 8. edycję. Program stypendialny jest skierowany przede wszystkim do młodzieży uzdolnionej artystycznie i humanistycznie. Z tego względu, że myślę, że ten rodzaj edukacji, ten rodzaj wykształcenia w Polsce jest bardzo niedoceniany. Ludzie, którzy planują swoją karierę zawodową, nie myślą o tym, że bycie artystą czy zajmowanie się sztuką, kulturą jest czymś dochodowym, czymś stabilnym w życiu. Dlatego chcemy wspierać te wszystkie młode osoby, które mają właśnie takie pasje, zainteresowania. No też staramy się dotrzeć do tych, którzy są już jakby to powiedzieć, określeni, prawda, w swoich zainteresowaniach.
Więcej informacji na stronie www.widok.org.pl.
Trzeci sektor zaprasza.
Wykluczenie społeczne to niemożność uczestnictwa w życiu społecznym w różnych jego obszarach, m.in. pracy, konsumpcji, edukacji, odpowiednich warunków mieszkaniowych i zdrowotnych oraz więziach społecznych i życiu politycznym. Takie zjawisko bardzo często dotyka osoby starsze, zmniejsza się bowiem ich aktywność oraz następuje znaczne pogorszenie sytuacji mieszkaniowej i ekonomicznej. Brak odpowiedniej infrastruktury społecznej sprawia, że potrzeby seniorów nie są w odpowiedni sposób zaspokajane.
Poziom życia, czyli jakość życia, poziom uczestnictwa w życiu społecznym. I tu na podstawie tych zmiennych i wskaźników, które otrzymaliśmy, wynika w sposób jasny, że wiele obszarów w naszym regionie, obszarów, na których żyją osoby starsze, jest zagrożona ubóstwem. Szczególnie z badań, które robiliśmy w 2005 roku, ale też i w badaniach z lat 2008-2009 wynikają w sposób taki jednoznaczny problemy, które rodzą się szczególnie w gminie Sidra, a także w gminie Zbójna i Kleszczele, bo tam stwierdziliśmy niezadowalający naprawdę w wysokim stopniu poziom życia materialnego w rodzinach, niskie dochody, brak samodzielnego pokoju, powierzchni mieszkaniowej, na przykład w gminie Zbójnej. Dominują tam rodziny wielopokoleniowe, czyli na małej powierzchni zamieszkuje wiele, wiele członków rodziny. To są te rodziny wielopokoleniowe.
Osoby starsze nie są grupą szczególnie zagrożoną ubóstwem materialnym w Polsce. Ich sytuacja dochodowa jest relatywnie dobra w porównaniu do innych grup wiekowych i społeczno-ekonomicznych. Skutecznym rozwiązaniem nie jest zwiększanie publicznych wydatków na emerytury, lecz rozwijanie polityki i działań, przede wszystkim poprzez sektor pozarządowy, skoncentrowanych na likwidowaniu rzeczywistych przyczyn problemów osób starszych, związanych z mniejszą mobilnością w stosunku do późniejszych pokoleń, gorszym wykształceniu oraz mniejszych możliwościach korzystania z nowych technologii informacyjnych.
Ogłoszenia.
Krajowy Ośrodek FS wraz z Ministerstwem Rozwoju Regionalnego ogłosił ogólnopolski konkurs na zaprojektowanie plakatu o Europejskim Funduszu Społecznym. Zapraszamy do udziału dzieci, młodzież i dorosłych. Termin nadsyłania prac upływa 30 czerwca. Pracę należy przesłać na adres Centrum Projektów Europejskich, Krajowy Ośrodek FS, ulica Domaniewska 39A, 02 672 Warszawa z dopiskiem Konkurs Plakat FS. Szczegółowe informacje o konkursie znajdują się na www.rofs.pl konkurs.
Ogłoszenia.
Polskie Stowarzyszenie Pedagogów i Animatorów Klanza Oddział Białostocki zaprasza do udziału w projekcie Aktywna Superbabcia, Aktywny Superdziadek, współfinansowanego przez Fundusz Inicjatyw Obywatelskich. Projekt jest skierowany do osób po 60 roku życia zainteresowanych aktywnością społeczną, fizyczną oraz rozwojem umiejętności wychowawczych i opieki nad dziećmi. Dla wszystkich białostockich seniorów zorganizowane zostaną spotkania integracyjne. O przyjęciu do udziału w projekcie decyduje kolejność zgłoszeń. Jeżeli chcesz poinformować innych o spotkaniach, warsztatach, opowiedzieć o przedsięwzięciach Twojej organizacji, prześlij maila pod adres centrum@umbialystok.pl lub do redakcji Jasnej Strony Miasta redakcja@tvbialystok.pl.